Takie gminy za Rykami. 8 lat temu czy 6 lat temu, jak z firmy, w której pracuję, trzeba było pojechać tam samochodem, to była kara. Naprawdę to była kara, bo po całym dniu jazdy tamtymi drogami przyjeżdżało się do domu i się nie jadło kolacji, bo po prostu tak brzuch bolał, bo tak wytrzęsło na tych dołach. A teraz jak tam się jedzie, no to jest pięknie. Każda jedna droga w tej gminie jest zrobiona. To mówię, 6 lat. 6 lat. I to gminne drogi. Mogę podać przykład, gmina Nowodwór na przykład.
No to jak Garwolin, Tarnów, nie?
Ale to nie trzeba tego.
To wszystko asfalt.
No wszystkie drogi mają, wszystkie gminy
Sąsiedzką, no nie?
Gmina Przyłęk.
mają drogi. Dlatego, że nikt tego nie zaniedbywał.
Przyłęk, tak jak mówię, Przyłęk, to wystarczy Przyłęk. Wystarczy wziąć gminę Przyłęk pod...
Ile mogę wejść w pana słowo odnośnie Ryk?
Tak.
To nie jest zasługa wójta, ani żadnej administracji, tylko tych ludzi, co tam się rozwijają.
Tak.
Prosta, biedne wsie, a mają piękne działalności i Puławy do nich nie dorównują, jeżeli chodzi o rozwój, nie? Przedsiębiorczość. Puławy są wsią w stosunku do Ryków. Ryki idą równo z czasem, a nie Puławy i nie daj Boże Janowiec.
Ale sami ludzie sobie nie nastąpią.
W tej chwili
No jak ktoś
Ale
teraz, nie chwileczkę.
przyjedzie ze Śląska, to mówi, Puławy to jedno z piękniejszych miast.
Zaraz, chwileczkę.
Ale proszę Państwa,
O Puławach nie możemy nic powiedzieć, że przybywa miejsc pracy, tylko tracimy, tak? Tak jest czy nie? Powiedzcie mi, co w Puławach, jeżeli chodzi o miejsca oprócz Kauflandów, czy tych sklepów, czy tych marketów.
To nie chodzi o sklepy, ale weźmy Nałęczów, Kazimierz, Puławy, trzy miasta się złączyły i droga do Nałęczowa.
Nie ma, chwileczkę, produkcji nie ma. Kolego, ty dokładnie wiesz i inni wójt wie dokładnie, jak nie będzie produkcji rolnej firmy, nie ma dochodów. Gmina, państwo i ludzie biednieją.
tak jest, tak jest, tak jest.
Pan powiedział, że ludzie są coraz biedniejsi.
Bardzo dobry, bardzo dobry, bardzo dobry wniosek, dokładnie, dokładnie.
Ja mam do pana też pytanie jako wójta. Tu nikt nie pyta i na poprzednich spotkaniach, co pan zrobi albo jak pan to widzi.
Proszę bardzo. No właśnie, właśnie, no proszę bardzo.
Bo tam zrobić, obiecać pan może, tylko jak pan to widzi na swoją wiedzę i doświadczenie, jak ściągnąć tu ludzi, żeby chcieli tutaj inwestować, meldować drobne działalności. Wie pan, o co chodzi?
Tak, proszę Państwa,
I jak gmina będzie dla nich albo jest przyjazna, bo w tej chwili nie jest. Jeden argument powiem, powierzchnie magazynowe podatek.
tak jest, bardzo, bardzo dobry przykład.
No, pan wie, ile jest, bo ludzie nie wiedzą, o czym ja mówię w tej chwili. A gmina Janowiec jest aż do Warszawy włącznie za drogą. No.
Proszę Pana, bardzo, bardzo dziękuję.
To jest jedno, mam więcej.
A, jeszcze,
Ale niech pan odpowiada może.
dobra. Proszę Państwa, naprawdę bardzo dobre pytanie i cieszę się, że tak jest to postrzegane.
Chodzi o przedsiębiorczość, o podatki.
My jako gmina, proszę Państwa, w ostatnich kilku latach do czego doszło? Że przedsiębiorcy od nas uciekają, wymeldowują swoje działalności, przenoszą się do innych sąsiednich gmin. To jest, proszę Państwa, niedopuszczalne. Nawet przykład tego jednego podatku od hali.
Ja podałem Jeden.
Jeden, ale takich narzędzi jest kilka. My musimy się nauczyć, jako gmina, my musimy się nauczyć tych przedsiębiorców troszeczkę, że tak powiem, pogłaskać, tak w cudzysłowie.
Trochę zielonego światła.
Trochę zielonego światła musi być, bo proszę Państwa, niedopuszczalne są sytuacje, że firmy zatrudniające nawet po kilkadziesiąt osób, ja nie mówię o małych interesach, firmy nawet po kilkadziesiąt, zatrudniające po kilkadziesiąt osób, uciekły nam z gminy. Uciekły. I uciekły ich podatki, uciekły miejsca pracy, bo jak się firma przeniosła do innej gminy, to zatrudnia przeważnie lokalnych pracowników, bo jest to tańsze i to jest całkiem naturalne zjawisko i w tym momencie no, nie można dopuścić do takiej sytuacji.
Ma prymata.
Nieważne, co ja prywatnie, znaczy jakkolwiek ten wójt się będzie nazywał, czy to będę ja, czy to ktokolwiek inny, i nieważne, czy ja będę lubił danego przedsiębiorcę, czy nie, my mamy tak naprawdę wspólny interes. Gmina z przedsiębiorstwami. My mamy wspólny interes i ten przedsiębiorca też często w czymś by pomógł. Jakby miał to takie zielone światełko, jak pan powiedział.
No ale pan jako wójt będzie chciał pomóc, chęci.
Jak najbardziej.
Ja się pytam o chęci, o pana mocy to się nie pytam.
Ja wywodzę zasadniczo całe moje doświadczenie zawodowe do tej pory to opierało się na pracy w przemyśle, na różnych firmach tam zarządczych. Jakkolwiek życie przemysłu, funkcjonalność zakładu jest mi dużo, do niedawna była mi dużo bliższa niż powiedzmy administracja samorządowa. Bo ja do niedawna to po prostu zarządzałem tymi przedsiębiorstwami i znam to też z tej drugiej strony, z tej strony menedżerskiej przedsiębiorstw. Wiem, w czym są ich, że tak powiem, bolączki, w czym są problemy. Bo ja to robiłem kiedyś, niedawno. I myślę, że ta wiedza też mi się przyda, żebym patrzył teraz na to z drugiej strony. Bo teraz jestem ten niedobry urzędnik, który ma podatek naliczyć, opłatę skasować, jakąś akcyzę pobrać. Ale tak naprawdę przykład krajowy, proszę Państwa. Nie tak dawno w kraju, nie wiem, już może w latach, jeżeli tam ze 2, ze 3 lata temu już nie pamiętam, bo czas szybko ucieka, była głośna sprawa akcyzy na alkohole. I co się stało w końcu? Summa summarum obniżono akcyzę, czyli obniżono podatek. I co? Przychód większy. Czary? Nie ma czarów. I tak należy działać w kierunku. Nie zawsze najwyższy podatek przyniesie najwyższy przychód. Nie zawsze.
No ale to jest odwrotnie.
Przeważnie jest odwrotnie. Bo co z tego, że ja będę miał duży podatek, jak nie będę miał przedsiębiorców? Wolę mieć mały podatek, a dużo przedsiębiorców.
Dobra, jak pan widzi ten Janowice, ten dobrze mówię, zalew?
Tak. Proszę Państwa, w tej...
Czy to przynosi, bo teraz jest zarządza gmina, prawda? Tak rozumiem? Czy to był dawany w dzierżawę tam
To znaczy, formalnie tak, jakkolwiek w tej chwili, w okresie remontu w tej chwili jest on wykluczony z użytkowania, bo jest cały czas remont, ale ja myślę, że na drugi rok to już powinno być nasze złote jajo.
Czy ostatnio jak dochodowe, to jeszcze powiedzmy dochodowe.
Ale to znaczy tak, w tej chwili zalewem zarządzała spółka Prom, która zajmuje się też przewozami.
Aha.
Ale ten rok, nie możemy liczyć tego roku brać pod uwagę, dlatego że ten rok jest wyłączony z tytułu remontu. Bo w momencie, nawet jak był sezon, nawet jak była pogoda, to my w tym roku musieliśmy ludzi gonić, bo nie wolno, bo jest plac budowy. Jakby cokolwiek się stało, no to byłyby duże kłopoty.
To można zrozumieć.
No nie można, ale z formalnego punktu widzenia wydaje mi się, że tam powinno huczeć, buczeć, grać, śpiewać, tańczyć i są...
Dobra, żeby to huczało i zaznaczyło, to co pan musi tam jeszcze zaproponować?
To znaczy, proszę Państwa, w tej chwili to dokładnie, infrastruktura musi się rozwinąć.
Coś do spania, coś do jedzenia, czego tyle lat i tam nic się w tym kierunku nie ma światła. Czy ten las jest problem, czy jak?
Jest już, nie, już światło jest doprowadzone, ja już doprowadziłem światło i wodę, proszę Państwa, już jest.
Ale nie ma tam, żebym mógł pojechać się przenocować.
Jeszcze nie ma, ale już jestem w trakcie rozmów, proszę Państwa, na temat projektu, że zrobimy tam takie miasteczko na początek złożone z przyczep kempingowych. Już analizujemy projekt, proszę Państwa. Być może w ten projekt wejdziemy, no nie?
Czy pan to widzi, te miasteczko i to wszystko, żeby to dochodziło.
Widzę. Ja powiem dalej.
Bo to są znowu dla pana czy gminy pieniądze.
Pieniądze oczywiście.
To nie może tak, że mamy zalew, ale z tego zalewu nic nie mamy.
Proszę Państwa, jak my się oprzemy na tym, że na tym zalewie chcemy zarabiać tyle, co wędkarze złowią ryb, to my na tym nigdy biznesu nie zrobimy.
Nie, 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 nie. Z tym łapaniem to nie wiem, tam coś innego jest, nie mówię.
Ale ogólnie mówiąc, musi być infrastruktura rozwinięta, bo tam po prostu nic z tego nie będzie.
Właśnie.
To nieważne, że będziemy mieli ładny zalew, który będzie funkcjonował tydzień czasu na maks. Bo będzie lato gorące, to tam naprawdę jest dużo ludzi, ale
Tam może funkcjonować cały rok.
no może na początek powiedzmy pół roku na początek, później 3 kwartały.
Jak będzie gorąco. No dobra, teraz ta Wisła, ta piękna Wisła. Co pan tutaj widzi, żeby z tej Wisły wziąć i z tej turystyki żart?
Proszę Państwa, już mówię, tak bardzo szybko przeleciałem przez jeden ze slajdów, to jest ten...
I czego, a jeszcze przepraszam, i odnośnie tego brzegu, żeby tam nie spali, tylko tu.
Proszę Państwa, popatrzcie, jaka już się w tej chwili fajna infrastruktura pomalutku zaczyna robić. Mamy prom w Janowcu, mamy prom u Was, no nie? W tej chwili aż się prosi połączyć to w pewien atrakcyjny, turystyczny szlak nawet. Ja wiem po sobie, szlak tutaj dołem kamieniołomu jest wyjątkowo atrakcyjny. Droga jest wyjątkowo atrakcyjna turystycznie. Jakkolwiek, proszę Państwa, to co pokazałem na jednym ze slajdów, ten geopark, w jednym z wielu zadań, które tam zgłosiliśmy, jest tutaj stworzenie w ogóle komunikacji dołem między jednym promem a drugim promem.
Turystycznie, bo turyści tego chcą, oni za to przyjdą i zapłacą. Oni zapłacą. Tylko musimy zrobić tą infrastrukturę. No infrastruktury w tej chwili nie ma, ale naprawdę są w tej chwili duże szanse realizacji zadań, między innymi tych dużych, tak jak podałem przykład Geoparku, gdzie poziomy dofinansowania, proszę Państwa, są znowu rzędu 80%. Bo nie chodzi o jakieś zadanie 30% dofinansowania, że ja muszę dołożyć 70%, bo tych pieniędzy to gmina przeważnie nie będzie miała, no nie? Przeważnie nie będzie miała. Ale jeżeli jest dofinansowanie rzędu 80%, to już te 20% rozłożone w przeciągu powiedzmy 5 lat, to już wcale nie są z reguły duże pieniądze nawet dla projektów kilkumilionowych.
Ale nie wszystko musi być z gminy i jakieś tam dotacje, czy może być jakaś inicjatywa, tylko wójt musi znów te światło uruchomić.
Oczywiście, oczywiście. Proszę Państwa, powiem coś takiego.
Wie pan. Na szlaku trzeba się zatrzymać.
Tak jest, to jest jeść, usiąść, odpocząć.
A pan mówi teraz o lądzie, a ja mówię o morzu czy o wodzie.
Oczywiście, oczywiście.
Wie pan.
Zgadza się. A to z reguły się na szlaku idzie z dziećmi, które gdzieś tam chcą wydać pieniążki rodzicom, pomóc wydać pieniążki rodzicom.
No właśnie. Ja bym chciał widzieć na przykład za następnej kadencji, żeby był tu jakiś pomysł. Bo był pomysł, piękny pomysł odnośnie tego kamieniołomu. I każdy pan i pani doktor tu lekko powiedziała, to już jest zapomniana sprawa. Każdy tu Nasiłów był przygotowany, miał w głowie zakodowane, że to jest warunkowa sprzedaż. Wie pan, o co chodzi? Żadnego aneksu do tej umowy, czy tam nie było sporządzone, że 5 lat i musi być tak i tak, tak czy zatrudnione. Wie pan, bo jeszcze wcześniej, jeszcze przed jednym wójtem, to obiecywali aż 400 miejsc dla ludzi z Nasiłowa.
No później było 200.
Nie ma tyle ludzi do pracy.
Proszę Państwa,
300, nie 400.
Wie pan.
nie, proszę Państwa, jakikolwiek pomysł był, no nie, i tam mowa była między tak o 200 raczej chyba tych osób, ale to nie zmienia faktu. Proszę Państwa, jeżeli zostały uruchomione pewne ułatwiające procedury tworzenia takich biznesów, to jestem przekonany, że ten biznes tu powstanie. Bo naprawdę miejsc takich za dużo to w tej okolicy to nie ma, tak urokliwych.
No ale my czasu nie mamy.
Proszę Państwa, nie to, że nie mamy czasu. My musimy...
My.
No nie, to może zdążymy.
To trzeba robić dla dzieci jedzonko.
Ja bym chciał to widzieć, żeby, jeżeli pan zostanie, a kiedyś pana odwiedzę tam na pewno, chociaż ja tu przyglądam, nie?
No tak jak
Ale związany jestem w jakiś sposób z Nasiłowem, to ja bym chciał, bo ten rejon znam od 100 lat, nie? I to jest tak piękny, a władze, czy lewa, czy prawa strona, gówno robicie tam.
Gówno robicie, bo ktoś tu krzyknął linkę, marzy się jakaś ta kolejka linowa. Pani, to było 50 lat, miałem wszystkie włosy. Jak był projekt i był kapitał zachodni w tamtych czasach i był odrzucony.
A ja...
To rozumiem, bo tylko jedyna szansa była takiego konserwacji robi się tylko na takie, no jak to się mówi, most, nie? Kolejkę.
Znaczy nie, powiem panu, inne projekty już są nawet rozpatrywane wbrew pozorom. W tej chwili możecie Państwo wierzyć albo nie, nad Zalewem w Janowicach mam prywatnego inwestora, który chce zrobić taki wioskę do zamieszkania na bazie ala skansenu, takiego, no, takiej niby starodawnych wiosek, jakaś tam wioska, no już nie pamiętam, nie chciałbym nazwy zmienić, przekształcić, ale już jest prywatny właściciel, który chce takie coś robić.
Jakiś Indianie. Tak.
Jeżeli umożliwimy mu działanie, to ja wiem, że ja będę z tego czerpał podatki, bo ja też muszę patrzeć pod kątem budżetu gminy. Proszę Państwa, większość zadań w gminie, które są realizowane, to musi być realizowane w pewnej części ze środków, które gmina posiada. Te środki bieżące dla gminy to są dosyć sporym problemem wbrew pozorom, bo są to tylko podatki, opłaty i tak dalej. Innych